Czakra serca, przestrzeń miłości i harmonii. Znajduje się dokładnie w środku klatki piersiowej. To jest most między światem materii a światem ducha. To właśnie tutaj decydujesz, czy otwierasz się na miłość do siebie i do innych. Wyobraź sobie zielone światło, które wiruje w Twojej piersi, albo szmaragdowy kwiat lotosu, który powoli się otwiera. To jest energia lekka, subtelna, ale jednocześnie niezwykle silna. Energia, która leczy. Kiedy Twoje serce jest otwarte, czujesz spokój, wdzięczność i harmonię. Kiedy się zamyka, pojawia się żal, gorycz i brak zaufania. Możesz to zmienić. Połóż dłonie na sercu, oddychaj spokojnie i wyobraź sobie, że zielone światło wypełnia całe Twoje ciało. Powiedz do siebie: otwieram się na miłość, kocham siebie, kocham życie. A jeśli chcesz, możesz sięgnąć też po wsparcie natury. Różowy kwarc, szmaragd, awenturyn, malachit, rodonit. Każdy z nich otwiera serce na miłość i uzdrawia emocje. A runy? Gebo, równowaga w relacjach, Laguz, płynność i emocje, Ingwaz, spokój i pełnia. I pamiętaj, Twoje serce otwiera się tak szeroko, jak tylko Ty mu na to pozwolisz. Więc decyduj i powodzenia.